Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku ze Skytecha. To już jest ostatni odcinek, który nagrywamy, żeby mieć zapas na urlop. Ale dzisiaj będziemy robić wyjątkowo fajne rzeczy. Akurat jeśli chodzi o Skytech, to dawno takie rzeczy się nie działy, a w dzisiejszym odcinku takich rzeczy właśnie doświadczymy. Tylko czekajcie, bo ja chyba mam wyłączoną muzykę z Minecrafta. Dźwięki, o, dźwięki. Nie, dobra, wszystko działa jak powinno. Ja przy okazji jeszcze póki się na was patrzę, chciałabym powiedzieć wam o zostawianiu łapeczek w górę i komentarzy, bo to bardzo mnie wspiera. A jeśli jesteście tutaj nowymi osóbkami, to zapraszam was do, do zasubskrybowania mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, bo wtedy dostajecie również powiadomienia o tym, co się dzieje na kanale. I tak jak widzicie, już się do was odwracam normalnie, mamy już Wyvern Fusion Crafting Injectory, sztuk osiem, bo ostatni jest tutaj, więc możemy go już wyciągnąć, położyć tutaj i tak jak widzicie mamy osiem Wyvern Fusion Crafting Injectorów. Bardzo z tego powodu się cieszę, bo to jest o krok bliżej e, do robienia innych rzeczy, lepszych rzeczy. E, I właśnie dzisiaj jedną taką rzecz będziemy sobie robić, a mianowicie będziemy sobie robić nasz e, grinder, mob grinder z Drakonika, tak? On jest z Drakonika. No i go właśnie sobie dzisiaj będziemy wykonywać. Do niego potrzebujemy takowe itemy, na nie, je już mieliśmy w sumie przygotowane bardzo, ale to naprawdę bardzo dawno temu, e, więc nie pozostało nam nic innego, jak tylko umieszczenie tych wszystkich itemów w odpowiednie miejsca. No i to już będzie tyle. E, zaraz będziemy po prostu odpalać nasz e, tutaj Fusion Crafting. No przy okazji musimy jeszcze odpalić tutaj turbinę. Oczywiście jeszcze musimy odpalić reaktor, żeby dostarczało nam odpowiednią ilość prądu, no i steamu, dzięki którym nasza turbina działa. No i tak jak widzicie, to się wykonuje, to jak turbina się rozpędzi, wykona się dosyć szybko. Ja przy okazji ciągle przetwarzam tutaj e, nasze circuity, a w sumie te nasze procesory na komponenty. Tak jak widzicie, już mam trzysta osiemdziesiąt cztery komponentów tych pojedynczych. Potrzebuję takich komponentów czterysta osiemdziesiąt sześć, żeby zrobić jeszcze dwa takie y, tysiąc dwadzieścia cztery K Mega Storage komponenty. Więc tak, powoli to przerabiam, ale jeszcze póki tam się kończy, to yy, tak jak yy, wcześniej już mogliście zauważyć, bo nic nie wybucha ani nic, to wyłączyłam wszystkie nasze generatory ze względu na to, że uzyskaliśmy sześćdziesiąt cztery Rainbow Stone'a. Nie jest on do niczego przydatny, tak naprawdę nie ma z nim żadnych craftingów, Ale jest on potrzebny jako quest do zamknięcia jednej zakładki, którą właśnie sobie zaliczymy. Proszę bardzo, chapter complete, e, Extra Utilities jest już zamknięte. Bardzo z tego powodu się cieszę. Te bloki również fajnie wyglądają, ale dla mnie się liczy to, że cały chapter z Extra Utilities właśnie zamknęliśmy. Możemy sobie odebrać nagrodę. Oczywiście nie jest to yy, żadna taka ważna nagroda, bym powiedziała, ale tak jak widzicie, nasze e, pole okejek tutaj po boku się coraz bardziej powiększa. E, czy, czy, czy to się już zrobiło? To się zaraz zrobi, tak właśnie, już mamy sto procent, więc teraz e, tylko i wyłącznie się naładuje do, e, do pełnego craftingu i zaraz będziemy mieli nasz e, mob grinder. Z tego mob grindera oczywiście będziemy robić rzecz do... Już wam zaraz pokażę do czego. Tylko powyłączam. Będziemy robić Deep Mob Learning, bo potrzebujemy zrobić Simulation Chamber, a właśnie do tego potrzebowaliśmy nasz Mob Grinder, który właśnie teraz sobie zaliczymy. Halo, halo? Proszę się quest zaliczyć, e, zanim tutaj dojdę. O, proszę bardzo, zaliczył się. I tak jak widzicie, teraz odblokował nam się Simulation Chamber, który możemy wykonać. Wszystkie itemy tak naprawdę na to mam w tym craftingu, tylko potrzebowałam tego środkowego, czyli Mob Grindera. Teraz już go mamy, więc wystarczy tylko podejść tutaj, e, załadować wszystkie itemki i tak jak widzicie, to już po prostu działa. Te muszą być o poziom niżej z tego co widzę, więc zaraz sobie je poprzestawiam, to się wykona i zaraz do Was po prostu wrócę. Dobra, już się wykonało, tak jak widzicie, Simulation Chamber yy, wykonany, więc możemy go odebrać, zaraz nam się zaliczy z nim quest, a zaraz po tym questie wykonamy sobie mm, tutaj nasze blank data moduły. E, oczywiście wszystkie te, które potrzebujemy wykonać e, do questów, tylko potrzebujemy poczekać chwilę, tak już się wykonało, więc teraz nie pozostało nam nic innego jak wykonanie właśnie tych wszystkich data e, modułów, tak właśnie. No i tutaj będziemy potrzebowali jajka smoka, ender perłę, e, shulker shella, e, wither, czyli netherową, netherową gwiazdę, blaze powder, ghast teara, witherowego, e, witherową główkę, e, bone meala, gunpowder, oko pająka i rotten flesha, więc ja sobie to uzbieram i zaraz po prostu do was wrócę.
Dobra, już mam w naszym ekwipunku wszystkie itemy, które prawdopodobnie będziemy potrzebować. No i teraz wystarczy je tylko połączyć. Shulk-, Shulker Data Moduł mamy, Shul-, y, szkielet, Skeleton Data Model mamy, Wither Skeleton Data Model mamy, y, Blaze Data Model mamy, Wither Data Model mamy, Spider Data Model mamy, Creeper Data Model mamy, Zombie Data Model mamy, Enderman Data Model mamy, Ender Dragon Data Model mamy, no i Ghast Data Model mamy. Więc teraz powinny nam się zaliczyć wszystkie questy z trzech zakładek. Jednak na dzisiaj z Deep Mob Learningu to by było na tyle. E, jeszcze ewentualnie możemy zrobić Loot Fabricator. Zresztą Loot Fabricator chyba tutaj jest. Tak, jest Loot Fabricator, więc możemy po prostu go wziąć i sobie zaliczyć. Ale dzisiaj z tego, y, moda to by było na tyle. Tylko i wyłącznie ze względu na to, że ja nie mam pojęcia, jak się tym posługiwać. I będę musiała się po prostu tego nauczyć, a nie ukrywam, że skoro te odcinki są nagrywane, e, przed moim mm, urlopem, no to teraz nie bardzo mam czas na uczenie się nowych modyfikacji. Chciałam po prostu rozpocząć to z wami, a będziemy to kontynuować w prawdopodobnie następnym odcinku, bo wtedy będzie na to czas. A ja teraz, y, póki mam chwilę wolnego, bo tak naprawdę nic nie muszę wykonywać aktualnie, bo nie mamy nether kwarcu, y, nie nether kwarcu, tylko certus kwarcu, no to sobie po prostu na niego poczekam, bo tutaj się wyrabia i wrócę do Was, jak y, będę mogła już zrobić coś więcej po prostu na tej paczce. Dobra, już do Was wróciłam. E, Przy okazji zrobiłam sobie rzeczy na trzy nowe nasionka, czyli na nasionko z węglem, na nasionko slajmowe i na nasionko silikonowe. To będą nasionka, które aktualnie będę chciała zrobić. Są to trzy nasionka, które aż tak bardzo nie są mi potrzebne, ale warto jednak je mieć, więc y, czas je po prostu wykonać. To sobie przeklikajmy. Jeszcze potrzebujemy oczywiście naszą różdżkę do y, aktywowania naszego tutaj, o właśnie, naszego stołu. A przy okazji chciałabym podziękować tym osobom, które są aktualnie na serwerze, czyli Manian i mister Lisek, ze względu y, na to, że dali mi aż szesnaście Stellar Capacitorów. Jeden już zużyłam oczywiście do y, naszego tutaj Sagmila, żeby o wiele szybciej przerabiał nam surowce. No i przy okazji dali mi jeszcze właśnie oto taką ładną skrzyneczkę z Certus Quartzem, przez co mogłam sobie przyspieszyć trochę tą produkcję. Yy, I, i będziemy mogli teraz wykonać te cirkuty, na które tak bardzo długo już yy, czekamy. Tylko dajcie mi chwilę, bo muszę znaleźć oczywiście na nie yy, przepis.
Proszę bardzo, brakuje nam, nie wiem ilu dokładnie, jeszcze, jeszcze brakuje nam trzydziestu ośmiu, e, dokładnie, więc ja sobie to przeklikam. trzydzieści i jeszcze będzie nam brakować osiem, prawda? Tak, jeszcze będzie nam brakować osiem. Żeby nie przeklikać, proszę bardzo, mamy czterysta osiemdziesiąt sześć naszych jeden K Mega Storage komponentów. Ja sobie to przeklikam na wyższe tiery, ale teraz lecimy po nasze pierwsze nasionko z trzech. Teraz zróbmy sobie slajmowe. Na slajmowe potrzebujemy tyle właśnie rzeczy, więc wyklikajmy nie, niech ono się również robi. A na nasze silikonowe potrzebowaliśmy silicon bucket. Silicon bucket, jakby ktoś się zastanawiał, jak zrobić, bo może ktoś może nie wiedzieć po prostu, no to trzeba z tych takich probówek, o z tych silicon celi przetransportować to e, właśnie do, e, do, do, do czego? E, do Fluid Transpondera, z Fluid Transpondera właśnie do, e, o Jezu, do Fluid, nie. Z Fluid Transpondera do mag, nie, z Magma Crucible do Fluid Transpondera? Czy jakoś tak? Nie wiem, dobra, mniejsza z tym, ale no wiecie, jak to tam dalej leci. Chyba z, z Fluid Transpondera po prostu przetransportować to y, do właśnie Fluid Transpondera, a z Fluid Transpondera przetransportować to do bucketów, tak? To właśnie działamy na jednej, tylko i wyłącznie na jednej maszynce. Dlatego się tak aż poplątałam, ale dobra, już wszystko wiadomo. E, zaliczymy sobie przy okazji trzy nowe nasionka z tego właśnie, e, tej oto naszej zakładki. Większość tutaj mamy już skończoną, no ale e, tak e, te nasionka to będzie raczej powolny, naprawdę powolny crafting. Zresztą tak jak widzicie, no jakichś specjalnych rewardów nie dostaliśmy, choć Soulless Machine Casing to akurat, e, to akurat rzecz, która zawsze się przydaje. Zresztą tutaj z tych poprzednich questów również dostałam takie dwie maszynki, więc tak jak widzicie mamy takie trzy maszynki, które zawsze, na których zawsze będziemy mogli działać, a nie będziemy musieli już ich wykonywać. Więc dobra, póki mamy te trzy seedy, to ja pójdę je odłożyć tutaj oczywiście do naszych seedów. Już nie mamy tutaj miejsca na nowe seedy, ale trzeba będzie je zrobić. Oczywiście prawdopodobnie zrobimy tutaj drugą linię, która będzie na kolejne nasze seedy, żeby to wszystko jakoś wyglądało. Prawdopodobnie to będzie tak całe zapełnione. Ale zobaczymy, bo ten pokój jest dosyć niewymiarowy, więc to sporo przeszkadza. No ale dobra, ja idę teraz robić nasze Mega Storage komponenty i wrócę do Was, jak już będziemy mogli zrobić ten pełnoprawny czterytysięczny Mega Storage, czy jakoś tak. No ale dobra, widzimy się zaraz. <laughs> Dobra, i oto właśnie mamy nasz upragniony cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć K Mega Storage Component, więc mogę go już wyciągnąć bez żadnych wyrzutów sumienia i tak jak widzicie, Quest mamy zaliczony. Halo quest, może się zaliczysz? Może kiedyś. E, no ale fakty są takie, że jak zaliczy nam się ten quest, to w mechanizmie odblokuje nam się Basic Gas Tank. Właśnie zaliczył nam się quest, więc możemy teraz zrobić Basic Gas Tank. Proszę bardzo, oto w ten crafting właśnie wkładamy nasze e, tutaj storage component. No i mamy Basic Gas Tank sztuk dwie. O, tylko trzeba je rozdzielić. E, no i zaraz ten quest również się zaliczy oczywiście. No a zaraz po nim zaliczymy sobie kolejne dwa questy, e, które będą mówić nam już o konkretnych maszynkach, czyli jeden to Electrotic Separator, a druga to Chemical Oxidizer, więc nie pozostało nam nic innego, jak aktualnie przy zaliczonym questie wyciągnąć te dwie maszynki. I w tym momencie mamy prawie wszystko na porobienie właśnie naszej tutaj maszynerii, e, która będzie nam produkować oczywiście różne rzeczy. Różne rzeczy, e, w sensie różne ciecze do mechanizmu, nasze tutaj liquid deuterium, e, liquid D T fuel i liquid tritium. Co prawda, żeby to wszystko przerobić na liquid, to będzie sporo zabawy, ze względu na to, że my to deuterium na przykład, deuterium, będziemy dostawać w gazie, czyli po prostu w tym. A żeby to przerobić na ciecz, będziemy potrzebowali do tego rotary kondensator, e, który wykonuje się w ten sposób. No i go jeszcze nie mamy, ale będziemy go mieli, bo i tak będziemy musieli go wykonać. E, prawdopodobnie zaraz do tego po prostu przejdziemy. Ja tylko tutaj sobie usadowię te dwie maszynki. Tą maszynkę to będzie nasze litium, e, na ciecz, czyli ona będzie sobie stała w tym miejscu, bo, e, ta maszynka będzie nasze litium wykonywała, prawda? Chyba tak, tak, będzie litium wykonywała, do tej maszynki będzie leciało to litium i przerabiało się na ciecz, a tutaj będzie ta ciecz trafiała, a w sumie gaz chyba, i przerabiała się na tritium. No a tritium będzie leciało już do tej maszynki, gdzie będzie przerabiało się z deuterium na D T Fuel. No i ta maszynka to jedyne miejsce, e, prawowite, żeby ona tutaj, e, stanęła. No i tak jak widzicie, praktycznie cały ciąg mamy skończony. Tutaj idzie tu aż do tej maszynki, no a z tej maszynki idzie tu i idzie z powrotem do tej maszynki. No i tutaj będzie nasz D T Fuel. Ale zanim do tego przejdziemy, no to tak jak powiedziałam, ja idę przygotować crafting na tą maszynkę i zaraz do Was prawdopodobnie wrócę.
Dobra, powiem wam, że dzisiaj to jest jakaś katastrofa. Nagrywając ten odcinek chyba trylion razy go e, jakby zakończyłam i zaczęłam ponownie. Nie wiem czemu, ale ciągle mi się klikają akurat przyciski, które kończą i zaczynają mi nagranie, co powoduje to, że będę miała naprawdę dużo do montażu, ale na szczęście jest to podczas cięć, więc w- dla was to i tak będzie niezauważalne. Fakty są takie, że podpięłam nasze wszystkie tutaj maszynki do prądu, który jest z solar panela poziomu piątego. Ta maszynka nie potrzebuje prądu, ona prawdopodobnie będzie działać na, e, na światło słoneczne. Jeśli nie na światło słoneczne, to później po prostu to zniszczymy i zakleimy tą dziurę. Może ona po prostu działa sama w sobie. Nie wiem niestety, jak to jest, bo nigdy tego nie robiłam, ale mamy już wszystkie itemy na zrobienie naszego rotary kondensatora. E, fakty są takie, że musiałam czekać bardzo długo na steel casingi, ale to nieważne, jakby pomijmy ten fakt. E, jeszcze jedną rzeczą, którą chciałam powiedzieć, jest to, że tutaj są te ulepszone kabelki, czyli te wymagały od nas Atomic e, Alloya, a te od nas wymagały Reinforced Alloya. Te robi się w taki sposób, je robiliśmy w poprzednim odcinku. Mm, Te za to robi się z podstawowych, je też robiliśmy w poprzednim odcinku i wystarczy po prostu je ułożyć z wibrantem. E, te nasze flux kondensatory chyba też już kiedyś robiliśmy, ale przy okazji przelecę wam crafting, żebyście e, mogli zobaczyć, jak go konkretnie zrobić. Mm, No, jednak mamy już wszystko, więc możemy odebrać nasz rotary kondensator. Następną rzeczą, którą będę chciała zrobić prawdopodobnie w przyszłości, jest Enrichment Chamber, który nie jest aż tak drogi, tak naprawdę Steel Casing mamy, Block of Steel mamy, e, tak naprawdę The Enchanted Vat to jest jedyna maszyna, którą będziemy musieli zrobić, ale na to itemy również powinniśmy mieć gdzieś tam e, powoli sobie dozbierać bynajmniej. Ultimate Control, Control Circuity to też już, już jest prosta rzecz, no i Fusion e, Coile, no to dwa to akurat mogę się przemęczyć z tamtymi craftingami. Po co nam jest ten rotary kondensator? Tak jak wcześniej powiedziałam, będzie on zamieniał nasz gaz na ciecz, dzięki czemu będziemy mogli ją oddawać sobie do questa. Pierwszą naszą cieczą, którą będziemy chcieli uzyskać, będzie, o, tak jak widzicie, ta maszyna się już ładuje, będzie nasze deuterium. Deuterium e, tutaj jak ta maszyna zacznie działać, proszę bardzo, ona już zresztą działa, będzie produkować heavy water, heavy water będzie szła tutaj, a całe, e, potem ta heavy water, która znajduje się tutaj, będzie szła tutaj, już wam zresztą pokazuję. E, I, i, i.
Halo, proszę się odpalać. Będzie na extract always, e, proszę bardzo. No i tutaj jak widzicie, to już się przerabia na deuterium i oxygen. Oxygen będzie wracał do tej maszynki, czyli do e, Pressurized Reaction Chamber, e, dzięki czemu będzie z wodą wykonywał nam, e, o Jezus, ten crafting. Z wodą będzie nam za pomocą soli wykonywał litium i przy okazji hydrogen. No ale tak jak widzicie, ta ląduje tutaj. Nie ląduje. To, to nie była prawda, co powiedziałam. E, fakty są takie, że tutaj wyprodukowuje się deuterium. Deuterium zaraz przyślemy sobie do tej maszynki, ale zanim to jeszcze zrobimy, o ja tutaj nastawię tylko tak, e, to muszę ją podłączyć do prądu, bo oczywiście jeśli nie podłączymy jej do prądu, no to ona e, nie będzie nam to, tego przerabiać. Wolałabym, żeby coś pomiędzy nimi było, żeby one były oddzielone jakimś tankiem, ale póki co nie będę w stanie tego zrobić. Powiem wam, że nie chcę tak klikać na ślepo, bo jeśli tutaj dam wyjście, to nie wiem, co będę ekstraktować. No i właśnie, nie to, co potrzebuję, będę ekstraktować. Ach, bo tutaj jest oksygen, a deuterium chyba jest z tej strony dokładnie. E, więc zaraz spróbujemy to podłączyć tak, żeby e, nie oksygen przerabiać na liquid, bo tak jak widzicie, to rotary kondensator przerabia nam gaz na ciecz po prostu. Więc zaraz podłączę sobie z tej strony, o właśnie tak, o pójdziemy z naszym deuterium i zaraz do was wrócę, bo potrzebuję trochę więcej kabelków. Dobra, pozbyłam się stąd tego naszego oksygenu, więc teraz będziemy mogli przerobić nasze deuterium. Tak jak wcześniej powiedziałam, tak chciałabym zrobić. Czy ono tutaj nie działa? Jak ja mam wyciągnąć deuterium? Ej, no ja bym chciała deuterium. Dobra, czekajcie, wypróżnimy go z tego. Tu damy na chwilę wstrzymanie. Bo coś mi tutaj nie gra, a ja nie mogę wypompować tego deuterium. Dobra, jest teraz zero. Teraz ten gaz. Halo, proszę się tutaj... Um, ty maszynko, proszę się odwrócić, tak żebyś się połączyła oczywiście. Dobra, jest połączona teraz. No i teraz już powinno tylko i wyłącznie deuterium wypompować, dlatego że nic innego nie ma. Ale ono stąd tego deuterium nie chce nam wypompować. Więc o co chodzi?
Deuterium, no ja chcę deuterium, a skąd ja mam wypompować to deuterium? Może tutaj idzie to deuterium z drugiej strony, dajcie mi chwilę. Uwaga, chwil, chwila prawdy. Tak, z tej strony idzie nasze deuterium. Więc tak jak widzicie, wszystko działa aktualnie. Z tej strony idzie nasze deuterium. No to teraz musimy odwrócić naszą maszynkę. Ona tutaj ma output na ciecz. E, no i zaraz sobie po prostu mm, damy nasze, o czekajcie, pochodnie przeniesiemy. Tutaj się robi nasz liquid deuterium. E, Ten liquid de- deuterium po prostu będziemy napełniać do tej oto maszynki. Wystarczy, że zmienimy sobie tutaj taska na jeden bucket liquid deuterium. E, No i zaraz po prostu, o, weź, weźmiemy go tylko e, może nie ze ścianą przy okazji, e, bo chyba ściana powinna być na swoim miejscu. E, no i damy go tutaj i zaraz go napełnimy. To jest tylko jeden bucket, więc ja już e, tutaj wyłączam to wszystko never active. E, niech to się tutaj robi. E, a, e, a tutaj już będzie jeden bucket naszego liquid deuterium. Zaraz go po prostu przeniesiemy tutaj ciecz e, za pomocą fluiducta. Jezu, strasznie się plączę, przepraszam was za to. Ale już on się napełnia. Tak, już on się napełnia, zaraz się napełni i quest będziemy mieli po prostu zaliczony. Eee, no i chyba tyle. Poczekamy na to, aż ten quest się zaliczy. No i będziemy sobie już kończyć ten odcinek. Proszę bardzo, quest się zaliczył, więc tą rurkę mogę usunąć. Ten e, task screen mogę też sobie usunąć aktualnie, bo następną rzeczą, którą będziemy chcieli zrobić, to będzie liquid tritium, którego też będziemy potrzebować jeden bucket, e, ze względu na to, że będziemy musieli o, zainwestować w tą oto zakładkę. A żeby zainwestować w tą zakładkę, no to potrzebujemy lithium dustu. A, e, aha, ale co potrzebujemy, żeby dojść do lithium dustu? Chemical Crystallizer. Chemical Crystallizer? Nie mamy tego? I co on będzie niby robił? A on nam będzie litium przerabiał na lithium dust? Nie, on nam będzie Gaseous Brine przerabiał na sól. Okej, dobra, a to się jak pozyskuje? E, o Boże, to będzie strasznie skomplikowane. Water vapor e, to będziemy pozyskiwać z e, rotary kondensatora, e, przerabiając wodę na water vapor. Okej, dobra, czyli będziemy potrzebowali jeszcze te dwie maszynki, żeby w bezkolizyjny jakby sposób produkować naszą sól. E, fakty są takie, że ja tego deuterium, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o liquid, to nie będę potrzebować. Tutaj możemy zamienić, żeby dek-, de-, dekondensowało to z powrotem na gaz. Chyba tak można to powiedzieć. E, no i później sobie go wpuszczę po prostu do tej maszynki, żeby on już tutaj był i czekał. E, no i chyba tyle. Dobra, mm, ja w takim razie już się do Was odwracam i będę się z Wami żegnać. Tylko chwila przerwy, bo oczywiście ktoś odpalił kosiarkę, ale ja w tym moim małym, zmechanizowanym, e, mniej więcej pomieszczeniu będę się już z wami żegnać, więc dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!